Tak, już włączyłem. Dobra.
Na prawo.
To teraz wyłącz.
Forward. Widzę na przepychocza. Będę przypychył.
Naprzód nieznane.
Trzeba pojechać z drugiej strony.
Macieju, chyba nie pojedzie, za ścigoskę zdejmę.
Spierdalaj. Hota hopy na przepychocza.
Skąd żeście takiego Burgunda wyczesnęli?
Co my wyczasnęli?
Burgund.
W kapuście leży.
Kura, kuratko cztery cztery czternaście.
Nie wiem, on, on się ten...
W kapuście leży.
On, aj kurwa, miał mieć cztery tysiące W N A.
Eee.
<laughs> Znaczy ten, oceny osobistej. Myślałem, że coś do czegoś to zobowiązuje, a tu widzę,
Nie miał dwa coś.
Według mnie
że
to wygląda na Burgundię.
jakiś Czech.
Okej, jestem. No i... Czemu jestem na pustyni?
Sam zostałeś, haha. To się na chwilę objedzie.
A tam T trzydzieści siedem zaraz ci się zjawi.
Nikt cię nie lubi.
Dwa Cromwelle tak na dupie.
Spoko.
Nie wiem co... Nie wiem co ty będziesz zdjęłał, ale... Burgund w T jeden Heavy, no Jezus Maria.
Mhm. Burgundowy kutacz.
Chyba drugą stroną pojechali.
Z kapitana Bondy, nie?
Ale też mi się tak wydaje. E, T trzydzieści siedem się pojawił. A te...
No już który raz, który raz z rzędu. No co wyciągnąć?
O, widzisz?
No dobra, trzeba już chyba
Cromwell, dobra, lecimy
Są
wracać.
prze...
od tyłu.
teraz, teraz na środek wyjebie. Żeby nas mogli...
<laughs> No to nie.
Jadę w stronę kapa.
Z każdej strony wtedy to zabiją.
To ja już leżę.
No tak.
Wow.
Trzy Cromwelle.
Byłem w dwóch.
O.
I sito, sito. O. Dobra, pierdolę to. A!
Który z was wziął sito?
No właśnie, już cię widzą.
Strzelają do mnie, zaraz mnie kurwa zabiją.
A ten zasięg spottingu tutaj w tym czołgu to jest straszny.
Już mnie nie widzą, ale w trzech kapują, więc no to się nadaje. Jak nie grać w, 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 w wota?
A czego się nie skąpiliście za kurami?
Eee, no bo tak. Bo nie lubimy kampić.
Na wieży was Cromwell nie przebił.
Bo nie...
Bo ja rozwijam Desperata i chciałem, żeby mi H P zbili.
<laughs> Komu tam zbijali za bardzo?
Patrz na K V C.
Aj, penisy!
Za bardzo się przeliczył.
A kurwa mać! That was so nice. Napiszcie im Noobs Cup.
So easy.
Ale mi kurwa tam śnieży.
To już antenę popraw.
No, <laughs> dokładnie. Kablówkę ci odcięli.
No macie jeszcze jednego, to wstaw Maciek za mnie.
Co tam mamy? Kamehameha!